Dzień dobry. Witam Państwa na konferencji prasowej partii Korwin. Na konferencji, na której podsumowujemy ostatni rok życia z obostrzeniami, rok życia z lockdownem. Dzisiaj skupimy się na aspekcie prawnym. No jedyne, co tu można powiedzieć, to ostatni mijający rok to był rok wielkiego chaosu i bezprawia. Są tutaj dzisiaj z nami poseł Konfederacji Dobromir Sośnierz, mecenas Jacek Wilk oraz prawnik Witold Stoch. Na początek poproszę o zabranie głosu pana mecenasa Jacka Wilka.
Dzień dobry, szanowni państwo. To, co się wydarzyło w tamtym roku, naprawdę nie ma precedensu w polskiej historii i tutaj nie ma żadnej przesady w tym, co powiedziałem przed chwilą, dlatego że ni mniej, ni więcej tylko władza, rząd polski, łamiąc jawnie i bezczelnie konstytucję, wprowadził czwarty, nieznany konstytucji stan nadzwyczajny, nieprzewidziany konstytucją, mimo że konstytucja wyraźnie na takie sytuacje jak obecna ma precyzyjne narzędzia i precyzyjne sposoby działania w takich okolicznościach. Oczywiście chodzi, o, chodzi tu o stan klęski żywiołowej, czyli jeden ze stanów nadzwyczajnych. Rząd tego nie zrobił, ale de facto wprowadził czwarty stan nadzwyczajny, tylko z tego oto powodu, że nie chciał, aby stosowana była ustawa o wypłacie odszkodowań tym, którzy z powodu ograniczeń praw a takie szkody różnego rodzaju ponieśli. I efektem tego wszystkiego jest to, że my od roku jesteśmy zarządzani nielegalnymi dekretami policyjnymi, jak w najgorszych czasach zaborczych, okupacyjnych i tak dalej, i tak dalej. Mimo że kolejne wyroki sądów, zwłaszcza sądów administracyjnych, ale nie tylko, bo sądu karnego też chociażby, stwierdzają, potwierdzają, bardzo wyraźnie tłumaczą, że rząd działa nielegalnie, że obostrzenia, ograniczenia wolności i swobód konstytucyjnych, wyraźnie określonych w konstytucji, nakładane rozporządzeniem i bez ustawy są nielegalne i nie mają podstawy, rząd w ogóle nie wyciąga z tego żadnych wniosków. Linią obrony było na przykład to, że orzeczenia sądów administracyjnych nie są jeszcze ostateczne, że są jeszcze, będzie jeszcze orzeczenie Naczelnego Sądu Administracyjnego, ale jeśli chodzi chociażby o wyrok sądu w Krakowie dotyczący już słynnej sprawy wycieczki na Wawel w związku z rocznicą smoleńską, ten wyrok jest ostateczny i stwierdza wprost, stwierdza rzecz absolutnie no, kuriozalną, że przedstawiciele rządu nie złamali obostrzeń, bo te obostrzenia, które sami nakładali, są po prostu nielegalne. I w takim państwie bezprawia totalnego żyjemy już teraz od ponad roku. Totalnego bezprawia. Wiele się mówi o braku praworządności w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Zauważcie Państwo, opozycja o tym prawie w ogóle nie mówi, oczywiście poza Konfederacją. Dlaczego? Bo przykładała do tego rękę. Tylko Konfederacja głosowała przeciwko tym regulacjom, które umożliwiają zarządzanie dekretami policyjnymi w Polsce. Tylko Konfederacja. Cała reszta opozycji przyłożyła do tego rękę. A, i proszę Państwa, Najgorsze w tym wszystkim jest to, że Polacy nie wiedzą, jak długo to będzie trwało, bo kiedy się wprowadza normalny stan nadzwyczajny, to znaczy taki, jaki jest przewidziany prawem, to on jest zawsze wprowadzany na określony czas, z możliwością przedłużenia, ale jednak na określony czas. My tymczasem żyjemy w jakimś dziwacznym stanie quasi-wojennym do odwołania, to znaczy do wtedy, do takiego momentu, kiedy władza uzna według własnego widzimisię, że już jej to wystarczy. To jest rzecz, rzecz, jeszcze raz podkreślam i powtarzam, nie boję się użyć tego słowa, naprawdę bez precedensu w historii Polski. Nawet generał Jaruzelski, ogłaszając stan nadzwyczajny, stan wojenny, ogłosił go oficjalnie, czego ta władza nie potrafi zrobić, tak jak przewiduje tego, przewiduje to konstytucja. Dziękuję bardzo.
I głos zabierze teraz prawnik Witold Stoch.
Szanowni Państwo, rok dwa tysiące dwudziesty i te pierwsze miesiące roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego pogłębiają chaos i inflację prawa w Polsce. Tarcze antykryzysowe, które były w pośpiechu procedowane przez polski Sejm, często nie ścieżką rządową, bez konsultacji publicznych, a ścieżką poselską, zmieniały naraz często trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt ustaw. Czasami były to ustawy i kwestie niekoniecznie związane z samą pandemią. Jako przykład możemy tu podać podniesienie podatków, a w zasadzie wprowadzenie nowego podatku od V O D, czyli od dostarczania audiowizualnych usług na żądanie. Ten podatek znalazł się nagle w tarczy antykryzysowej. Jaki to ma związek z pandemią? Żaden. Być może tylko taki, że jak mówi minister Gliński, także w kontekście innego podatku, czyli podatku od smartfonów, to jest najlepszy moment, żeby wprowadzać podatki. Zdaniem wicepremiera polskiego rządu pandemia, czas kryzysu gospodarczego jest najlepszym czasem, by wprowadzać podatki. No i chyba pozostali członkowie rządu, ci maniacy podatkowi się tego słuchają, bo w czasie pandemii wprowadzono już kilkanaście podwyżek podatków. Jedynie od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wprowadzono jedenaście nowych lub podwyższonych podatków lub wprowadzono takie rozwiązania, które utrudniają życie obywatelom w kwestiach podatkowych. Jeszcze podam parę liczb, które świadczą o chaosie i inflacji prawa w Polsce podczas pandemii COVID dziewiętnaście.
Same regulacje dotyczące COVID dziewiętnaście wprowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku składały się, uwaga, z tysiąca sześciuset stron. W dwa tysiące dwudziestym roku ogłoszono w polskich dziennikach urzędowych sto dwadzieścia pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt nowych aktów prawnych. Przynajmniej raz znowelizowano dwadzieścia dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt siedem aktów, a sama ustawa covidowa była zmieniana sześćdziesiąt sześć razy. Tak jak mówiłem na wstępie, pięćdziesiąt dwa procent projektów ustaw covidowych tak zwanych trafiła do Sejmu nie drogą rządową, a drogą poselską, a w przypadku projektów rządowych aż dziewięćdziesiąt dwa procent tych projektów nie było konsultowanych publicznie. Średni okres prac nad ustawami uchwalanymi ze względu na pandemię koronawirusa trwał zaledwie dwadzieścia pięć dni. Była to wielka gonitwa. Partie opozycyjne prześcigały się z rządem, kto będzie bardziej je popierał i kto bardziej gorliwie będzie nakładał na Polaków obostrzenia, a wtórował temu prezydent Andrzej Duda, który bije wszelkie rekordy w szybkości podpisywania ustaw. W dwa tysiące dwudziestym roku średnio zajęło mu jedynie sześć dni, aby pochylić się nad daną ustawą i ją podpisać. Obywatele są zaskakiwani coraz to nowymi przepisami, a żeby zapoznać się z wszystkimi aktami prawnymi, które zostały wprowadzone w Polsce w tym roku i w roku poprzednim, trzeba było poświęcić na to prawie dwie godziny każdego dnia roboczego, czyli przedsiębiorcy dławieni przez lockdown, dławieni przez obostrzenia, gdyby chcieli się tak naprawdę wczytać, dowiedzieć się, jakie przepisy ich obowiązują, musieliby dwa dni swojego dnia roboczego, dwa, dwie godziny w każdym dniu roboczym poświęcić na tylko i wyłącznie czytanie przepisów. Konfederacja, nasi posłowie starali się poprawiać często te tarcze, tak żeby w tych tarczach nie znajdowały się wszystkie kwestie, żeby to nie był taki miszmasz, żeby nie było tam przede wszystkim podatków, żeby były tam prawdziwe ulgi dla przedsiębiorców. Złożyliśmy ponad sto poprawek, wszystkie zostały odrzucone. Najczęściej była to koalicja PiS-Lewica, ale często była to koalicja całej bandy czworga, która nie chciała poprzeć naszych poprawek, które pomogłyby realnie przedsiębiorcom.
I głos zabierze poseł Konfederacji Dobromir Sośnierz.
To jeszcze krótko uzupełnię takim dopełnieniem tego chaosu, który ja już od początku nazwałem wielką improwizacją, jest zmienność tych wprowadzanych rozporządzeń w połączeniu z często bardzo krótkim czasem vacatio legis lub jego zupełnym brakiem. Mieliśmy wiele rozporządzeń wprowadzanych zupełnie z dnia na dzień. Rząd zaskakiwał przedsiębiorców przygotowanych do, do Dnia Wszystkich Świętych tym, że zamknie cmentarze. Ale zaczęło się to przekładać też na inne ustawy. W ogóle PiS jakoś bardzo polubił krótkie vacatio legis i zaskakiwanie obywateli przepisami. Niektóre ustawy podatkowe już schodzą poniżej czternastu dni od ich, od, od do dnia wejścia w życie, od ich uchwalenia, czy tam ogłoszenia. Niektóre rozporządzenia nawet nie były poprawnie ogłoszone w momencie, kiedy deklarowano ich wejście w życie. No pytanie, czy w ogóle w, w tym momencie obowiązują, czy nie, więc do całego tego, do całego tego nieszczęścia, którym są te wszystkie regulacje co do ich merytorycznej strony, dochodzi ich sposób ich wprowadzania, czyli ich zmienianie. Raz maseczki szkodzą, raz maseczki pomagają, raz przyłbice są w porządku, raz nie są w porządku, raz zamykamy, raz otwieramy i tak dalej. A do tego wprowadzane jest to często z dnia na dzień. Pamiętamy loty zawieszane po prostu z dnia na dzień, a później wysyłanie samolotów po to, żeby tych ludzi jednak przywieźć, co, gdzie oni tłoczyli się na lotniskach w nielicznych kursach, co nie miało żadne, zupełnie żadnego sensu, ale no na szybko wymyślono sobie jakieś tam takie rozwiązanie. Ja wyobrażam sobie, że gdyby rząd na, na poważnie chciał podejść do tego, do, na poważnie chciał stosować taką, taką taktykę walki z wirusem przez zamykanie. Nie mówię, że to jest dobry pomysł, ale jeśli mielibyśmy w ogóle podejść do tego na poważnie, no to należałoby powiedzieć, że tam za dwa tygodnie zamykamy wszystko, zróbcie zapasy, nakupcie jedzenia i, i dwa tygodnie nie wychodzimy z domu i przerywamy transmisję wirusa, wirusa, tak? A my obcinamy ten ogon po plasterku kotu i przez, przez rok siedzimy z tymi obostrzeniami mniejszymi, raz większymi, raz mniejszymi. Pandemia jak się rozwijała, tak się rozwija i to wszystko jest kompletnie bez sensu. Więc i jeszcze w dodatku jesteśmy ciągle zaskakiwani tym, nie wiemy, co będzie jutro, no nie można żadnej inwestycji w takich... Proszę sobie wyobrazić, że kto jest przedsiębiorcą no i próbuje cokolwiek zaplanować jakieś wydatki, no to w, w co można inwestować bezpiecznie w tym kraju zarządzane w taki sposób, tak? Ja nie wiem, czy jak dzisiaj zainwestuję w, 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 nie wiem, w nową restaurację, w nowy, w nowy sklep, w, w jakiś nowy produkt, to czy jutro się nie okaże, że, że poprzez obostrzenie, z powodu obostrzeń rządu, no to nie może, utopiłem pieniądze, tak? No więc stąd ludzie inwestują tylko w, w nieruchomości i stąd puchnąca bańka na rynku nieruchomości, więc cała ta polityka nie przyniosła żadnych efektów, którymi moglibyśmy się pochwalić. Mamy jeden z najwyższych statystyk zgonów pozakowidowych w Europie, a przyniosła ogromne straty, w dodatku właśnie wprowadzane na łapu capu i bez sensu. Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeśli